Pewnie spotykają się Państwo z taką sytuacją, że dzieci nie do końca zauważają literę Y. W momencie, kiedy mają zapisać słowo wychodzi, to uważają, że jeżeli już użyły literki wy, no to tak jakby było tam Y zawarte, więc nie musimy już dokładać tego tak samodzielnego Y i wychodzi nam z tego wyraz wchodzi. No i jak z tym pracować? No oczywiście pracujemy z plasteliną i z podziałem wyrazu na sylaby. Zapraszam na moc dysleksji kropka p l. Czyli mamy słowo wyczarował i szukamy w tej chwili samogłosek wy, cza, ro, wał. W ten sposób powstają sylaby wyczarował. Mhm. A gdyby napisać tak, to by nie było tutaj sylaby. Musimy mieć e, które wydaje się niewidzialne.